Espressivo con passione, uczuciowo i namiętnie, bo jak inaczej opowiedzieć o kobietach i muzyce. Antoni Walerych prawdopodobnie nie potrafi ukrywać namiętności do nich. Kobiety królują na obrazach prezentowanych w Biurze Wystaw Artystycznych w Sieradzu. Artysta nie zamyka kobiet w tradycyjnych aktach. Na płótnach widać ostre kontury zamiast krągłości. Jest w nich jednak taki ładunek emocjonalny, że nie ma wątpliwości, że malarz szuka istoty kobiecości. Mocne barwy obrazów przenikają przez rzeźby ze stali szlachetnej. W ascetycznych formach Antoni Walerych zawarł swoją miłość do muzyki. Rzeźba i malarstwo dopełniają się.
Ja w tej chwili od paru ładnych lat jestem uzależniony od malarstwa do tego stopnia, że nie umiałbym myśleć o rzeźbie inaczej niż właśnie opierając się na rysunku i na malarstwie. Jedno w drugie wchodzi i się przenika i napędza jedno drugie. Jak maluję, myślę o rzeźbie i na odwrót.
Przez wiele lat Antoni Walerych prezentował w galeriach na całym świecie tylko rzeźby. Artysta ukończył Państwową Wyższą Szkołę Sztuk Pięknych w Poznaniu, w pracowni rzeźby profesor Magdaleny Więcek-Wnuk i Józefa Kopczyńskiego. Dopiero niedawno wystawom rzeźby towarzyszą również obrazy.
Ja od czasu studiów maluję cały czas nieprzerwanie, tylko nie pokazywałem tego, co namalowałem.
Dlaczego?
Ale rysunek i malarstwo towarzyszy mi cały czas. Bo uważałem, że nie przystoi rzeźbiarzowi robić więcej niż to, w czym jest wykształcony po prostu. Sądziłem, że będzie przegadane to, że moje ekspozycje będą wydawały się zbyt ciężkie, zbyt bogate i niepotrzebnie kolorowe.
Obawy okazały się nieuzasadnione. Stal rzeźb jednocześnie pławi się w barwach i powiela je, dopełniając obrazy. Gdzieś w ciszy dałoby się pewnie usłyszeć muzykę wszechobecną w pracach i życiu Antoniego Walerycha. Używając tego połączenia artysta prowadzi dialog z widzem.
Nie będąc wykształconym muzykiem, ponieważ muzyka, wiadomo, jest nośnikiem, który przemawia najsilniej, najszybciej do wyobraźni człowieka, do wzruszeń, przy pomocy malarstwa i rzeźby można powiedzieć prawie to samo. Nie to samo, co muzyka. Po dłuższej chwili, po y, całym ciągu skojarzeń, które trzeba przemyśleć, ale można osiągnąć ten sam stopień y, zażyłości ze wzruszeniem właśnie przy pomocy malowania i rzeźbienia.
Co ma do powiedzenia poznański artysta Antoni Walerych, można zobaczyć w Biurze Wystaw Artystycznych w Sieradzu do dwudziestego szóstego listopada.